To jest Słońce. Nawet i dziesięć tysięcy lat przed naszą erą historia obfitowała w zapiskach, które odzwierciedlały ludzki szacunek oraz ubóstwienie w stosunku do tego obiektu. I bardzo łatwo zrozumieć dlaczego. Ponieważ każdego ranka słońce wschodzi, przynosząc widoczność, światło i bezpieczeństwo, ochraniając ludzi dniem przed ciemnością nocy. Ludzie rozumieli, iż bez słońca rośliny nie miałyby szans wzrostu, a życie na planecie nie mogłoby przetrwać. Te fakty sprawiły słońce obiektem kultu. W podobny sposób były i gwiazdy. Śledzenie gwiazd umożliwiło im rozpoznawanie oraz oczekiwanie różnego rodzaju wydarzeń na przestrzeni długiego okresu czasu, łącznie z obserwacją eklipsy oraz pełnego księżyca. W ten sposób powstał termin znany dziś jako konstelacje. To jest krzyż zodiakalny, jeden z najbardziej znanych obrazów w ludzkiej historii, odzwierciedlając podróż Słońca pomiędzy konstelacjami w ciągu roku. Także przedstawia dwanaście miesięcy oraz cztery pory w roku. Każde z nich zostały opisane jako znaki osobowe bądź zwierzęce. Innymi słowami, ludzie nie tylko śledzili słońce i gwiazdy, ale przypisywali im także różnorodne mity. Słońce posiadało święte właściwości nadawania życia. Spostrzegane jako reprezentant niewidocznego Stwórcy, Boga, znanego jako Bożka Słońca, światło na świecie i zbawcę ludzkości. W ten sposób konstelacje przedstawiały drogę podróży Bożka Słońca, nazwane imionami nawiązującymi do obiektów naturalnych. Na przykład wodnik, który przynosił wiosenne deszcze. To jest Horus, który jest bożkiem Słońca z okresu trzy tysiące lat przed naszą erą. Z starożytnych zapisków egipskich możemy nauczyć się bardzo wiele na ten temat. Wprawdzie definicja, horyzont, pochodzi od słów Horus się wzniósł. Hours, godziny, także pochodzi od słowa Horus, nawiązując do pozycji Słońca w ciągu dnia. Słowo sunset, zachód, pochodzi od mitologicznej walki Horusa z bratem, Set. Wprawdzie każdego ranka Horus walczył z Setem, a wieczorem Set pokonywał Horusa, odsyłając go do zaświatów na okres nocy. Światłość kontra ciemność jest odpowiednikiem walki dobra ze złem, co ma miejsce do dnia dzisiejszego.
Krótkimi słowami oto historia Horusa. Urodził się dwudziestego piątego grudnia od dziewicy. Jego urodzinom towarzyszyła gwiazda na wschodzie. Trzej królowie podążali do jego miejsca urodzin. W wieku dwunastu lat był nauczycielem, ochrzczony w wieku trzydziestu lat. Posiadał dwanaście apostołów, z którymi podróżował, wykonując cuda jak uzdrawianie chorych, znany jako światłość, prawda, Baranek Boży, zdradzony przez Tajfuna został ukrzyżowany, po trzech dniach zmartwychwstał. Te charakterystyki Horusa, czy są one oryginalne czy nie, wydają się bardziej spotykane w kulturze, iż wielu innych bożków posiada dokładnie ten sam opis. Bożek Atis urodzony dwudziestego piątego grudnia od dziewicy, ukrzyżowany, a po trzech dniach zmartwychwstał. Kriszna urodzony od dziewicy dwudziestego piątego grudnia z gwiazdą na wschodzie jako sygnał jego nadejścia, odprawiał cuda, posiadał apostołów i został ukrzyżowany i zmartwychwstał. Dionizos urodzony od dziewicy dwudziestego piątego grudnia, podróżujący nauczyciel odprawiający cuda jak obrócenie wody w wino, nazywany królem króli, Syn Boży, Alfa i Omega, ukrzyżowany i zmartwychwstał. Mitra, urodzony dwudziestego piątego grudnia od dziewicy, posiadał dwanaście apostołów, odprawiał cuda, trzy dni po śmierci zmartwychwstał. Wprawdzie jest zbyt wiele bożków i postaci z całego świata, urodzonych dwudziestego piątego grudnia od matek dziewic, ukrzyżowani zbawcy, dokładnie pasujący temu opisowi. Pytaniem jest, dlaczego właśnie takie atrybuty, dlaczego urodzeni od dziewicy, dlaczego dwudziestego piątego grudnia? Dlaczego po trzech dniach następowało zmartwychwstanie? Dlaczego dwanaście apostołów? Aby odpowiedzieć na to pytanie, spójrzmy na ostatnią postać pasującą temu opisowi. Jezus Chrystus urodził się od dziewicy Maryi dwudziestego piątego grudnia w Betlejem. Urodziny były symbolizowane gwiazdą na wschodzie oraz nadchodzącymi trzema królami. Był wykładowcą w wieku dwunastu lat, a w wieku trzydziestu lat został ochrzczony. Jezus posiadał dwanaście apostołów. Jest także znany jako Król Króli, Syn Boży, Światłość, Alfa i Omega, Baranek Boży. Po zdradzie Judasza został ukrzyżowany, po trzech dniach zmartwychwstał i wzniósł się do niebios.
Po pierwsze, narodziny możemy wytłumaczyć astrologicznie. Gwiazda na wschodzie to Sirius, najjaśniejsza gwiazda na niebie. dwudziestego czwartego grudnia towarzyszą jej trzy mniejsze gwiazdy, nazwane jako Trzej Królowie. Trzej Królowie oraz gwiazda Sirius wskazują poprzecznie miejsce wschodu słońca dwudziestego piątego grudnia, dlatego Trzej Królowie podążają za gwiazdą na wschodzie na urodziny Bożka Słońca. Dziewica Maria nawiązuje do konstelacji Panna. Znana jako Panna Dziewica z języka łacińskiego, starożytne oznaczenie to litera M, dlatego Maria jak i inne matki dziewice jak Majra czy Maja rozpoczynają się literą M. Panna także nawiązuje do domu chleba. Zodiak Panny to kobieta trzymająca pszenicę. Słowo Betlejem z tłumaczenia oznacza dom chleba, także nawiązując do zodiaku Panny na niebie, a nie na ziemi. Interesującym fenomenem dwudziestego piątego grudnia jest kąt Słońca. Od lata do zimy kąt położenia Słońca się obniża. Wtedy Słońce podróżuje na południe, nadając krótsze dni, symbolizując w starożytności symbol śmierci, śmierci Słońca. dwudziestego drugiego grudnia Słońce po podróży na południe osiąga najniższy kąt położenia na niebie. Wtedy Słońce przestaje odchylać się na południe i zatrzymuje się w miejscu na około trzy dni. Wtedy Słońce osiąga punkt krzyża południowego jego konstelacji. Następnie po trzy dniach, dwudziestego piątego grudnia, Słońce wnosi się jeden stopień do góry na północ, podążając w stronę wiosny. Co oznacza, iż Słońce umiera na krzyżu, jest martwe przez trzy dni, a następnie zmartwychwstaje ponownie. Dlatego także i Jezus spośród wszystkich bożków także umiera na trzy dni, a potem zmartwychwstaje. Jest to okres przemiany Słońca i jego kierunku w stronę wiosny, czyli zbawienia. Jednakże dopiero na wiosnę świętuje się narodziny Słońca o nazwie Wielkanoc, ponieważ w tym czasie Słońce oficjalnie obezwładnia noc, złą ciemność, iż po tym czasie dnie stają się dłuższe, a noc krótsza, w rezultacie przynosząc wiosnę.